Naszym kolejnym gościem jest Agnieszka Lewandowska.
Dzień dobry, witam.
Cześć Agnieszko. Miło mi Ciebie widzieć. Zanim przekażę głos, to jeszcze kilka słów o Agnieszce. Nasz kolejny gość na pewno nie boi się eksperymentować, a myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że eksperymentuje każdego dnia i robi to zawodowo. Agnieszka od ponad dekady pomaga przedsiębiorcom w tworzeniu i rozwijaniu biznesów w oparciu o nowe technologie i nowe modele biznesowe. Jako prezes Fundacji Startup School inkubowała kilkadziesiąt startupów z ponad setką przedsiębiorców. Działa też także jako mentor, jako trener i jako wsparcie dla społeczności startupowych. I dzisiaj Agnieszka podzieli się z nami tym swoim bogatym doświadczeniem, opowie nam, jak zarządzać niewiadomą, jak inkubować innowacyjne projekty, nie tylko w startupach. Więc bardzo serdecznie zapraszam i przekazuję głos Agnieszce.
Dziękuję pięknie za takie ładne wprowadzenie. Dzień dobry Państwu. Miło, że znaleźli Państwo czas na to, żeby posłuchać dzisiaj o eksperymentowaniu. Zachęcam Was do zadawania pytań w czacie, bo liczę na to, że mimo tego, że jesteśmy na scenie wykładowej, to będziemy mieli okazję wejść w interakcję i po tym, jak poopowiadam Państwu o eksperymentach w dużej organizacji, to ośmielę Państwa do po pierwsze prowadzenia eksperymentu we własnych firmach, we własnych organizacjach, ale też do dyskusji, zadawania pytań. Więc tak jakby zaczynając historię o prowadzeniu eksperymentu, to chciałam zacząć od tego, że w przypadku dużych firm, że im większa organizacja, tym więcej wysiłku i energii musi włożyć w to, żeby prowadzić eksperyment, żeby się zmieniać, budować nowe produkty i nowe usługi. I to jest naturalne i duże organizacje są tego świadome, bo wprowadzenie nowego produktu, wprowadzenie zmiany wiąże się z zaangażowaniem wielu osób, uruchomieniem wielu procesów, procedur, wiąże się z nakładami finansowymi, ale też tak naprawdę z zajęciem czasu ludziom. I dlatego budując nowe rozwiązania, czy wprowadzając zmianę, duże organizacje są bardzo ostrożne i starają się zminimalizować ryzyko nieudanego projektu i to też naturalne. Słowo porażka w kontekście dzisiejszego wydarzenia jest w związku z tym może nie tyle co zakazane, ale niekoniecznie mile widziane. Tak samo jak słowa, które w języku korporacyjnym zdarzają się rzadko i zamieniane są na nieco delikatniejsze. Na przykład problemy zamieniamy na wyzwania. I takie podejście, czy taka specyfika, czy natura dużych organizacji wiąże się z czymś, co nazywa się, czy nazywamy efektem utopionych kosztów, który polega na tym, że ludzie Mają tendencję, skłonność do trzymania się wcześniej podjętych decyzji, nawet w sytuacji, kiedy one są niesłuszne, czyli okazują się porażką, jeśli tylko wiązały się z dużą inwestycją, z dużym nakładem ze strony organizacji czy osoby w organizacji. I to też jest naturalne, szczególnie w biznesie, który z założenia nastawiony jest na sukces, a człowiek ma raczej awersję do tego, żeby ponosić straty, więc stara się ich uniknąć. Kolejnym dość powszechnym zjawiskiem jest to, że im większa jest organizacja, tym trudniej jest się w niej komunikować. Osoby w takiej firmie, w takiej organizacji nie są w stanie wiedzieć wszystkiego o wszystkim, <clears throat> co również jest naturalne i gdybyśmy wiedzieli, co się dzieje, moja firma to kilka tysięcy osób w Polsce, gdybym wiedziała, co robią wszyscy, to pewnie zginęłabym pod natłokiem tych informacji. I oczywiście schematów, procedur i procesów, które są tak jakby charakterystyczne i konieczne w dużych organizacjach, jest wiele i można by się nad tym rozwodzić, czym różni się duża organizacja, korporacja, średnia firma od startupu, <clears throat> ale tylko te dwie rzeczy, o których wspominałam, połączone ze sobą potrafią dać czasami bardzo ciekawe efekty. Na przykład taki, że ręka nie wie to, co robi noga i dwa departamenty pracują nad takim samym albo bardzo podobnym rozwiązaniem, zwiększając tym samym dwukrotnie koszt jego budowy. Albo zbudowane wielkimi siłami rozwiązanie, którego tak jakby tworzenie trwało wiele miesięcy, wymagało znacznej inwestycji, wiele ludzi poświęciło czas, ale też czasami środki finansowe, sprzedają się w zatrważającej ilości 5 czy 10 sztuk, kiedy apetyt był na kilka tysięcy. I teraz pozwolę sobie odnieść i na małą dygresję osobistą i odnieść do tego, o czym mówiła Lucyna, że tak naprawdę trochę uzasadnię, dlaczego mówię dzisiaj o tym i w kontekście dużej organizacji. EY jest moją pierwszą korporacją, w której pracuję i całe swoje wcześniejsze zawodowe działania związane były z branżą startupów i nowych technologii. Przez wiele lat prowadziłam inkubator dla startupów, na co dzień wspierając przedsiębiorców w budowie nowych produktów i usług w oparciu o nowe technologie. Kiedy 2,5 roku temu dołączyłam do EY, Bartek Niedźwiecki, Chief Innovation Officer w EY Polska, zaprosił mnie do współpracy w programie wewnętrznej przedsiębiorczości, który budował. Budowa takiego programu miała być odpowiedzią jednym z pierwszych kroków, ale wcale nie pierwszym, o czym zaraz Państwu opowiem, w budowaniu efektywnego modelu prowadzenia eksperymentów i zarządzania innowacją na poziomie organizacji.
Z drugiej strony miała też dać możliwość rozwoju, czy ten program miał dać możliwość rozwoju, zdobywania nowych kompetencji oraz eksperymentowania dla pracowników. I zanim EY tak jakby zdecydował się hodować własne jednorożce, czyli budować startupy wewnątrz organizacji, czyli prowadzić eksperymenty biznesowe, tak bym powiedziała, bo tak definiuję startup, wykonał kilka działań, które na poziomie organizacji i poszczególnych pracowników miały zaangażować do współpracy z innowacjami i nowymi technologiami. I pierwszym takim krokiem, jednym z pierwszych, było zbudowanie programu dla startupów w ramach EY, on się nazywa EY Innovation, dzięki któremu ciekawe rozwiązania technologiczne, fajni founderzy, fajne startupy miały możliwość zostać klientami EY. Może klientami to jest takie bardzo bezpośrednie słowo, ale tak naprawdę to, jaką zmianę to spowodowało, to to, że pracownicy firmy, którzy do tej pory, EY jest firmą, która ma bardzo dużą praktykę audytorską, doradczą, podatkową, prawną, tak jakby i niekoniecznie zawsze ma możliwość spotykania się ze startupami, nagle pracowali ze startupami jako klientami, czyli musieli poznać specyfikę działania takiego biznesu, dynamikę, niepewność modeli biznesowych czy szybkie skalowanie się. I to był taki pierwszy, jeden z pierwszych i taki, myślę, całkiem istotny element w budowaniu zaangażowania organizacji wewnątrz, zrozumienie, czym są nowe technologie, czym są nowe modele biznesowe, czym jest świat technologii. Drugim elementem było przystąpienie do programu DHeart, gdzie osoby z poszczególnych departamentów mogły być angażowane w rozwiązania technologiczne, które mogłyby przynieść im korzyść biznesową. Na przykład, jeżeli był organizowany Demo Day, jak ostatnio w DHearcie z rozwiązaniami Legal Tech, to departament prawny czy nasza praktyka mogła, osoby, które w niej pracowały, mogły pójść, żeby zobaczyć, co w ich biznesie, czy w ich polu, czy obszarze zainteresowań dzieje się w świecie nowych technologii i spotkać founderów startupów technologicznych. Kolejną z takich inicjatyw było StartBar, gdzie razem we współpracy z Microsoft zostało stworzone miejsce, przestrzeń dla społeczności i ekosystemu startupowego, w którym z jednej strony mogli się spotkać ludzie z dużych organizacji, z małymi, porozmawiać o technologiach, porozmawiać o wyzwaniach biznesowych, ale też w ramach tego został uruchomiony program akceleracyjny, gdzie jeszcze bliżej duże firmy mogły współpracować z ze startupami, ze spółkami technologicznymi. I kolejnym takim, i to jest moje w ogóle miejsce, w którym ja poznałam EY. I kolejnym takim miejscem, które stworzył EY, gdzie startupy jak najbardziej, może nie w czasach pandemicznych, gdzie wszyscy pracujemy zdalnie, ale pojawiają się, to WaveSpace, czyli takie centrum wzrostu i kompetencji cyfrowych, które EY otworzył dla swoich klientów. I tak naprawdę te wszystkie inicjatywy mogłyby się wydawać bardzo startupowe, nie mają bezpośredniego wpływu na eksperymentowanie wewnątrz organizacji, czy hodowanie tych jednorożców, budowanie własnych startupów. Natomiast to był, czy jest, jeden z ważnych kroków, który spowodował, że w organizacji zostali wyłonieni ambasadorzy, tak bym nazwała, innowacji, osoby, które są tego ciekawe, chcą się zaangażować i rozumieją już, że specyfika prowadzenia takiej firmy jest zupełnie inna niż praca w wielkiej organizacji. Kolejnym z takich ważnych elementów, zanim przejdziemy do eksperymentowania, była analiza.